Już wiem, chodźmy sobie do kina. Dawno tam nie byliśmy, no chodźmy, no chodźmy. Chwila, gdzie jest nasze kochane kino? No gdzie ono jest? Nie mówcie, że zniknęło tak samo jak szkoła, nie. A tak dawno nie byłam w kinie, a teraz nie mogę do niego wejść, bo go nie ma! Hejka kochani, dzisiaj przychodzę do Was już trzecim odcinkiem, który dotyczy różnych błędów na Movie Star Planet. Z góry przepraszam za mój głos, ale niestety mam katar, no i mam nadzieję, że po prostu tego nie słychać. W takim razie zaczynamy! W ostatnim czasie na Movie Star Planet dzieją się naprawdę dziwne rzeczy. Pokazuje nam się takie dziwne coś, jak ładuje nam się strona. Zrobili ostatnio też dziwny motyw o starym M S P, no i pojawiają się przez to też różne dziwne plotki i zmyślone historie. Pamiętacie, jak chwilowo zniknął casting? Teraz to samo przydarzyło się jednemu z chatroomów. Kinie. W sumie kina ja nigdy nie lubiłam i tam nie przebywałam jakoś bardzo dużo czasu, ale jednak to kino, a w jednym z zadań trzeba tam wejść. No i jak my teraz mamy to zadanie wykonać? Sprawdziłam to, po prostu nie musimy, bo tego zadania nie ma. Zostało na ten czas usunięte. W sumie nie wiem, kiedy dokładnie ten czat zniknął, wydaje mi się, że tak osiemnastego, jednak po prostu nie miałam czasu, żeby nagrać to wcześniej. Jeżeli chodzi o moje przemyślenia i teorie na ten temat, to są one takie jak zawsze, po prostu coś zmieniają. Albo chcą poprawić w jakiś sposób ten chatroom, ulepszyć go, albo chcą go usunąć i zrobić jakiś inny na jego miejsce. Jeżeli ktoś z Was zaczął grać tak w dwa tysiące piętnastym roku, to jeszcze wcześniej do wyboru była szkoła, która została zastąpiona czatem tematowym, który wraz z nowym motywem zmienia się co tydzień. Pamiętam, że jak chcieli to wszystko wprowadzić, to szkoła również na jakiś czas została usunięta. Tak samo było z castingiem. Jednak i tak wszyscy muszą wymyślać swoje dziwne teorie. Moim zdaniem moderatorzy powinni pisać na forum o tym, co będą robić w najbliższym czasie. Nie chodzi mi tutaj o aktualizację, bo tego na pewno, na pewno nam nie powiedzą, ale właśnie o usuwanie niektórych rzeczy. Mogliby napisać, że coś na przykład usuną, a po jakimś czasie wszystko wróci do normy. Wtedy nie byłoby tych wszystkich plotek na różne tematy. Chciałabym Wam też powiedzieć o innej dziwnej sytuacji, która również związana jest z usunięciem kina. Napisała do mnie pewna użytkowniczka o nazwie Kinowa sześć sześć sześć. Pisała też do wielu innych osób zawsze tą samą wiadomość, że to ona usunęła ten chatroom. Jej oczywiście nie wierzę, bo to niemożliwe, ale niektórzy nazywają ją hakerką, przez co również tworzą się plotki. Kochana, nie wiem, kim jesteś i czy to oglądasz, ale proszę przestań. Wiem, że niektórzy wierzą w te dziwne teorie, więc nie wprowadzaj innych w błąd. Jeżeli do Was napiszę, to po prostu jej nie wierzcie, bo ona kłamie. Okej, kochani, to już by było na tyle.
Wydaje mi się, że nie ma potrzeby robić dłuższego filmiku. Jeżeli Wam się spodobało, to dawajcie łapki w górę, subskrybujcie i piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie na ten temat. Jeżeli będzie trzysta łapek w górę, to pojawi się w najbliższym czasie kolejny taki odcinek. Do zobaczenia. Pa, pa!